Cześć, cześć kochani, z tej strony Wasza Ania z budżetowego Safari. Jak widzicie, dzisiaj jest już 10, także coraz, coraz bliżej już mamy do świąt. Dajcie znać, jak Wasze przygotowania. Czy jesteście już gotowi, <laughs> czy macie prezenty, bo u mnie jeszcze, wiecie, słabo. I teraz tak, co dzisiaj? Oczywiście zaraz zrobimy nasze wyzwanka, ale żeby nie było tak nudno, to dzisiaj pokażę Wam też parę nowości, które będą dostępne już niedługo. Część z nich będzie dostępna do pobrania i do wydruku na NAFI, także dajcie oczywiście znać, czy Was one interesują, czy nie, ale są fajne, są naprawdę fajne, czy mi się podobają. Ale zacznę sobie od tutaj naszych wyzwań, a jeżeli ktoś jest ciekawy, co przygotowałam i co niedługo się pojawi, no to zapraszam wtedy do końca filmu. Bo wiem, że niektórzy są tylko <laughs> po to, więc wiecie, nie będę sztucznie Wam przedłużać. Przypominam, że można pobrać i wydrukować. Jest 10, niby już późno, ale zawsze bawić się jeszcze możemy razem. I teraz tak, zaczynamy sobie jak codziennie od naszej gry, także rzucimy sobie kosteczką, szósteczką. O, czekajcie, widzicie, przykleiło mi się, bo się nie utwardziło, słuchajcie, to jest prototyp w ogóle, pierwsza wersja podstawek do rzucania kostką. <laughs> Złe proporcje, złe proporcje niestety troszkę i to mi się klei, ale to już jest naprawione, także kolejne już takie nie są. Także moje drogie, moi drodzy, mamy piąteczkę. 5 do przodu. Czyli w którą my stronę idziemy teraz? Wiecie, że już się pogubiłam? A, bo tu była meta. Jakoś dziwnie poszłam, wiecie? Czekajcie, bo ja szłam tak. <laughs> Potem doszłam tu. No to chyba tu. Chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kubeczek. Słuchajcie, niby już my jesteśmy na mecie. Prawie, no ale wiadomo, że będziemy grać od nowa. Mamy kubeczek, jeżeli chodzi o kubeczek, to jest piątaczek, więc dzisiaj, jeżeli chodzi tutaj o naszą grę, to mamy piątaczka. Czekajcie, tylko sobie jeszcze tą kasę do gier przygotuję. No i oczywiście, jak widzicie, ja tu nie mam piątaczka, więc moje drogie, moi drodzy, zrobimy tak, że... A czekajcie, może sprawdzę, bo ostatnio byłam na... A mam, dobra, słuchajcie, mam, bo byłam na zakupach ostatnio i mi się, że tak powiem, trochę ta kasa rozmieniła. Także jest piąteczka. Dobra, bo już myślałam, że wiecie, będę na koniec to zostawię, a na koniec to wiecie, jak jest, czasami się <laughs> zapomina. Także, moi drodzy, dzisiaj, weźmiemy sobie cieńszą wersję tutaj. Dzisiaj jest 10, 12, mamy plus 5 zł, czyli łącznie tutaj już powinniśmy mieć 115 zł, także bardzo fajnie. Powoli, powoli i się zbiera.
I teraz tak, tutaj, czyli te moje wyzwanka. Zaczynamy oczywiście tak od kalendarza adwentowego. O, ekscytację słychać, słyszycie pewnie. <laughs> Także dzisiaj sobie wykreślamy 15, czyli to będzie 15 zł, plus tutaj rzucamy kosteczką, ale tą dwunasteczką 11, a więc tutaj mamy 11 plus 11, czyli już mamy 26 zł. Także sobie odkładamy. Co dalej? Bingo! Gramy w bingo, słuchajcie. Kolejne jest bingo. Nie wiem, czy widzieliście na ostatnim filmie, ale ja to źle policzyłam, bo <laughs> powinnam inne pole zaznaczyć. Ale nieważne, słuchajcie. Nieważne, ważne, że coś odłożyłam, prawda? Myślę, że to jest najważniejsze. Czyli mamy 2 i 2. <laughs> Czyli teoretycznie się nie pomylę. Czyli 2 i 2, czyli słuchajcie, złotóweczka. Czyli plus złotóweczka. Plus. Kurczę, chciałabym w końcu jakiegoś, wiecie, tego ludka trafić i Wam pokazać, poczytać trochę. Tak się przygotowałam, słuchajcie, wymyślałam, <laughs> a nie mogę na to trafić, więc nie wiem, może w ostatni dzień Wam po prostu, jeżeli nic na nic nie trafię, to Wam powiem, co mogło być, a czego nie było. Kosteczka, więc rzucamy sobie szóst... Wypadło, słuchajcie, ma być na tym, ma być na tym. Piąteczka. Czy ja mam jeszcze jakąś wolną piąteczkę? Mam. Jeszcze mamy wolną piąteczkę, więc sobie zamaluję, ale jak widzicie, już powoli zaczyna nam brakować. Plus 5, 32. 32. Czy ja mam tutaj jakieś 8 albo coś takiego? Będę mieć, moi drodzy. Tą skarbonkę Mikołaja też zrobimy szybciej, bo wezmę sobie jeden. Boże, nie ta kreska. Nie chcę mi się tego zmywać, wiecie? Dobra, czyli 7 i 1, bo chciałam inaczej trochę, ale dobra. Czy tak chciałam? Dobra, tak chciałam. Nieważne, słuchajcie. Naprawdę nieważne, ja nagrywam z rana, jak zwykle zresztą i widzicie, nie jestem obudzona jeszcze. A mam kawkę. Mam kawkę, piję kawkę, ale jak widzicie, nie działa. Także teraz sobie tutaj odłożymy 4 dyszki. Czyli odkładamy 4 dyszki i widzicie, to już się skończyło. Muszę do tych moich, że tak powiem, pieniędzy tygodniowych już zacząć tutaj zaglądać. Muszę uzupełnić tą kopertę, bo już niedługo nie będę miała co tutaj wkładać. A tutaj mamy 460. Także 460 złotych. Mega, mega fajnie, mega się cieszę. Patrzę, czy mogę to jakoś sobie, wiecie, Rozmienić. No nie mogę, no nic, trudno. <laughs> Trudno, moi drodzy. I teraz tak, została nam jeszcze zdrapka, no ale mamy tylko 3 pola. A dobra, zdrapmy sobie, bo tu są drobne, więc wiecie, liczę na to, <laughs> że będę mogła jakoś te drobne zachachmęcić. A nie, dobra, nie będziemy drapać, bo nie wzięłam drapaka. No i się rozwiązało, tak miało być. Bo wiecie, paznokciem to się nie chce za dobrze drapać, bo widzicie, paznokciem jak drapię, to tak jest brzydko, a drapaczkiem bardzo ładnie się zdrapuje, więc jest lepiej. Teraz tak, ja zobaczę, ile ja mam tutaj w moim portfelu magicznym tych drobnych. Mam złotówkę. Mogę złotówkę wyrzucić, mam 3. A dobra, odłóżmy tu dzisiaj złotówkę. Nie rozpędzajmy się. I tak ostatnio tutaj włożyłam dużo, więc wiecie, jak włożę złotówkę, to też mi się wydaje, nie będzie źle. Czyli dzisiaj jest 10, 12 plus złotóweczka, czyli 127 złotych. Także wiecie, powoli, powoli i rośnie. I co? Policzymy sobie może, tak? Tu była złotówka, tu była piąteczka, a tu było 40, co nie? Tu było 40, więc dzisiaj łącznie 46 zł trafiło do mojego świątecznego wyzwanka. Już tego się nie mogę doczekać, pole już nie mogę doczekać. Także mega, mega fajnie. Niedługo, słuchajcie, będzie połowa, więc sobie podsumujemy wszystko, tak? Ile udało nam się nazbierać. I teraz tak, druga część, moi drodzy, sobie dam tak, czyli nowości, nowości. Najpierw co? Pokażę Wam, nie wiem od czego zacząć. To może to, co będzie też do pobrania i do wydruku, ale też do zakupu w formie fizycznej. To będą, moi drodzy, wyzwanie 100 kopert. I tutaj, nie wiem, czy tak wyciągnę dwie różne, tak, wyciągnę dwie różne. I tutaj będą dwie opcje, czyli macie wersję taką, wiecie, we flamingi. Także tutaj macie, że tak powiem, flamingi, tutaj macie te kopertki. I to jest wyzwanie 100 kopert, takie naprawdę bardzo, bardzo uniwersalne, bo stwierdziłam, że takie będzie na początek dla Was najlepsze, bo sobie sami możecie wpisać jakby kwotę tej koperty, czyli możecie po 10 zł, 20, 50, 100, ile chcecie. Możecie sobie sami wpisać, ewentualnie możecie też po prostu iść tak jak tutaj jest, czyli pierwsza koperta to złotówka, tak, i w ten sposób. Ja tak powiem szczerze nie robię, bo nie chcę w tych woreczkach potem trzymać drobnych. I jeszcze to samo wyzwanko, moi drodzy, ale wersja druga, tylko muszę wyciągnąć, że tak powiem, dwie różne strony, żeby Wam pokazać. No wiecie, no się nie przygotowałam, no ale to wiecie, że normalne. I ta jest taka już, powiedzmy, bardziej słodka, kokardki, wszystko w kolorach różowych. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, to piszcie, ja mogę zrobić w innych kolorach, tylko to jest, wiecie, to jest na zachętę na początek. Także też wyzwanko 100 kopert, ono tutaj wygląda, widzicie, bardzo podobnie, też sobie sami opisujecie kwotę, macie podobny status i tutaj macie że tak powiem, tą okładkę. Także to będzie też do pobrania i do wydruku, gdybyście chcieli mieć po prostu, wiecie, na tu, na teraz taką wersję wpinaną, więc to jest pierwsza nowość. Na razie sobie tak zabezpieczam, żeby mi się to nie zniszczyło. I też słuchajcie, do pobrania i do wydruku, ale też wiecie, takie bardziej fizyczne, no to takie walentynkowe. Tutaj ja to zrobiłam w różnych wersjach, to Wam zaraz pokażę jest do czego, bo to będzie petarda. Macie takie wkładane do koperty ze statusem finansowym. Tak naprawdę każdy jest nieco inny, bo stwierdziłam, że tak będzie ciekawie, jak to tło z tyłu będzie po prostu inne. I jest też jakby, no na razie to samo, ale bardziej w formie takiej, widzicie, wpinanej. Bo też nie wiem, co bardziej wolicie. Tak jak Wam mówiłam, ja chcę otworzyć sklep po nowym roku, ale też jakby nie wiem, co Wy będziecie chcieli, więc też w razie co piszcie, dajcie znać, czy wolicie wkładane do kopert, czy wolicie po prostu wpinane do segregatora. Jeżeli chodzi o te wkładane do kopert, to zaraz Wam pokażę. Ja się starałam to zrobić tak, żeby to dobrze się w tej kopercie, jakby wiecie, żeby to się mieściło luźno, tak, bo też rogi ja wszystkie zaokrąglam, dodatkowa praca dla mnie, ale jakoś mi się to bardziej podoba i też wiecie, to się nie psuje po wkładaniu do kopert i to wygląda tak wtedy, co nie, że idealnie się mieści do tej koperty, jak widzicie jest do tego suwaczka, także nic nie przeszkadza, więc wygląda to tak. I też rzecz, która myślę, że Wam się spodoba, aczkolwiek to na pewno nie będzie robione w dużej ilości, bo nie ukrywam, to zajmuje dużo czasu. To jest właśnie też nowa rzecz, która będzie, więc tylko tu jeszcze będę musiała zaokrąglić rogi. To są, słuchajcie, koperty budżetowe. I teraz tak, też pytanie do Was. Czy podobają Wam się w ogóle takie koperty, na przykład z motywem walentynek? Mam jeszcze wielkanocne, zaraz Wam pokażę. To wygląda tak. I sobie wkładacie kaskę. I też dlatego to jest takie mini, bo będzie można sobie kupić, że tak powiem, taką kopertkę już od razu z takim wyzwankiem. Widzicie? I ono idealnie wtedy tutaj pasuje, także sobie możecie zakreślać, co wyrzuciliście, tak, i sobie dać tak, ale ewentualnie też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład mieć taki komplet, tak? Macie taki komplet, także tutaj macie wyzwanko, sobie tu zakreślacie, a po prostu kasę wkładacie do tej koperty, więc też czekam na Wasze info, czy lepszy dla Was będzie taki zestaw, gotowy już, że tak powiem, czy po prostu będziecie woleli kupować sobie osobno wpinane wyzwania, no bo też wiadomo, będzie większy wybór wtedy. Więc to są te kopertki. Mega, mega się cieszę, słuchajcie, bo tyle, co ja się tego narobiłam, Żeby to <laughs> zaczęło wyglądać, powiem Wam, ile nerwów. Ja myślałam, że to jest łatwiejsze do zrobienia, bo jak się ogląda, jak ktoś to robi, to jest zawsze, wiecie, takie mega łatwe, proste i przyjemne. A jak się do tego siada, to niestety. Także no, ale na razie, słuchajcie, bardzo podoba mi się robienie tych kopertek, mega się wkręciłam, dlatego myślę, że oferta się oczywiście poszerzy, będzie dużo bogatsza, ale to też wszystko zależy od Was, czy Wy w ogóle będziecie chcieli. I jeszcze pokażę Wam tylko te wielkanocne kopertki. Nie mam jeszcze wyzwań dedykowanych wielkanocnych, no bo też czekam na Wasze info. Jest wersja niebieska i będzie też wersja różowa, już jest przygotowana do zrobienia, tylko muszę oczywiście zrobić, także tak to wygląda. Tutaj też możecie sobie wsadzić pieniądze. Jak widzicie, też pytanie do Was przy okazji kolejnych kopert, które Wam pokażę, bo też oczywiście będą takie tygodniowe. Czy wolicie, żeby tutaj te końce, nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze podkładam, te końce były zaokrąglone, czy wolicie kanciaste? Mi się szczerze mówiąc bardziej podobają te zaokrąglone i wydaje mi się, że będą bardziej wytrzymałe, nie będą tak się niszczyć, ale to od Was zależy. No i tutaj macie właśnie tygodniowe, tu jeszcze wszystkich tygodni nie ma, bo że tak powiem, jestem w trakcie robienia, moi drodzy. Więc to są te wielkanocne, też będą na pewno w kolorze różowym do kupienia. I do tego też będą dedykowane wyzwania, też do wpinania na pewno, do włożenia do środka pewnie też. I są jeszcze jedne takie kopertki przygotowane, też tygodniowe, tylko jak widzicie, one już nie mają tutaj wydrukowane na tym przezroczystym papierze, tylko już powiedzmy na normalnym, ale grubszym. I to wygląda tak. Ta jest też większa niż tamte, jak widzicie. I to jest też właśnie tygodniowa kopertka. Więc to wygląda tak. Też będą różne wzory. Na razie przygotowany jest w pełni ten jeden. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to też zostawcie komentarz, bo ich jeszcze nie ma na Vinted. Ja się dopiero zbieram, żeby je wystawiać, ale właśnie zanim je wystawię, to chciałam Wam je pokazać, bo wiecie, wystawię się, sprzeda i Wam już nie pokażę, co będzie. Także tak to wygląda, więc moi drodzy, czekam oczywiście na feedback, czy to Wam się podoba, czy w ogóle jesteście zainteresowani czymś takim, bo powiem szczerze, wyzwań jest u wszystkich pełno, ale jeżeli chodzi o właśnie takie rzemieślnicze koperty, jest ich mało. Powiem Wam szczerze, na TikToku może widziałam jedną dziewczynę, która ostatnio zaczęła takie koperty robić, też jej pięknie wychodzą, także stwierdziłam, że ja też chcę. Znaczy, no ja już myślałam wcześniej, tak? Tylko nie do końca wychodziło mi ich robienie, bo jednak powiem Wam szczerze, no to nie jest takie, nie wpaliło się, nie jest takie łatwe, jak ja myślałam. Także oczywiście tutaj macie kopertki, macie też wyzwanka, tu jeszcze kopertki walentynkowe, wyzwania do tego i jeszcze 100 kopert. Moi drodzy, także dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was jutro do Vlogmasa, bo jutro też będziemy coś ciekawego robić. Także pa, pa!